Marta Manowska o kolejnej edycji programu Rolnik szuka żony. Cześć, zapraszam na Flesz Filmowy. W Niedzielę Wielkanocną Telewizja Polska pokaże pilotażowy odcinek drugiej edycji programu Rolnik szuka żony. Tuż po emisji telewizyjnej odcinek ten będziecie mogli również zobaczyć w naszym serwisie VOD. Poznamy w nim 10 uczestników, którzy po prezentacji do 5 maja będą czekali na zgłoszenia zainteresowanych nimi pań. Rolnicy, którzy otrzymają najwięcej listów, zakwalifikują się do programu. Ale to nie wszystko. W tej edycji będziemy czekać także na zgłoszenia panów, bo wśród uczestników może pojawić się kobieta, zdradza w Fakcie prowadząca Marta Manowska. Druga edycja programu Rolnik szuka żony cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Do programu zgłosiło się ponad 1500 osób. Przypomnijmy, że pierwsza seria notowała bardzo dobre wyniki. Każdy odcinek oglądało średnio 3 miliony 600 tysięcy widzów, a finał prawie 5 milionów.
A zarazem delikatną, to bardzo lubię wycieczki lub spacery.
Odcinki drugiej edycji Rolnika zostaną nagrane latem i pokazane jesienią.
Moją pasją jest też gotowanie. Przysyłam wraz z synem jeszcze raz gorące pozdrowienia. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Monika oraz syn Patryk. Ciekawa osoba. Widać wrażliwą duszę.
Wielkimi krokami zbliża się 25. rocznica premiery serialu Twin Peaks. W serwisie Onet Film przeczytacie ciekawy tekst o produkcji, która w latach 90. zmieniła oblicze telewizji. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia.